W Inazumie Eleven Go Galaxy jest zdecydowanie dużo bardzo ciekawych postaci i jednym ze przykładów jest Falco Flashman. W dzisiejszym odcinku postaram się przeanalizować go pod kątem nowych odcinków, które wyszły, oraz oczywiście porozmawiać z wami, kto być może miał więcej racji, Arion czy właśnie Falco. Zapraszam! W połowie 25 odcinka Galaxy zatytułowanego Mrok Falco Flashmana dostajemy dość ciekawą retrospektywę, która daje nam spojrzeć bardziej na jego mrok. I powiem szczerze, że tak jak dla niektórych kwestie tam poruszone mogą wydawać się błahe, ponieważ no, chodzi o zwykłą zabawę dzieciaczków wyścigówkami, to jednak trzeba spojrzeć na jeden bardzo, ale to bardzo ważny aspekt, a mianowicie to, w jakim Falco był stanie, jak utrzymywała się jego rodzina i co tak naprawdę kryło się za tym wszystkim. No bo nie ukrywajmy, ojca to oni nie mieli, matka chorowała, a jednak no zostawał z braćmi i powiem wam szczerze, iż jest to jeden z jednych z najlepszych motywów właśnie Galaxy. W kolejnym odcinku pod tytułem Przebudzenie Mroku już dostajemy takie dość ciekawsze sprostowanie, co są te całe etyry, ale nie tym będziemy się zajmować, ponieważ no po prostu jest to zdolność, przez którą nawet ja nie mogli odczytywać w myślach, and that's all. I do czego zmierzam? Otóż w końcówce tego odcinka dochodzi do dość ciekawej kolejnej wymiany zdań i do chyba jednej z najlepszych scen z Galaxy, czyli tego, gdzie Falco przebudza swoją mroczną stronę, nie kryje się już z tym aż tak i uwalnia totema.
Bycie złym jest w porządku, mnie to nie przeszkadza.
To prawda. W każdym z nas jest jakaś mroczna strona. Jedyne, co musimy zrobić, to zaakceptować ten mrok. Tak jak ty powinieneś zaakceptować siebie.
To prawda. Całkiem interesujące doznanie.
Zaczyna się.
No nie ukrywam, iż jest to naprawdę przewspaniały moment i gdy sam to oglądałem po raz kolejny z tym razem dubbingiem, to czułem się naprawdę wspaniale. Myślę, że nie bez powodu Inazuma Eleven, szczególnie Galaxy, daje nam takie właśnie motywy, jak mieliśmy na przykład w pierwszych odcinkach co do Zipiego, nie wiem, Cerise. Po prostu chodzi o to, aby się z tymi postaciami utożsamić. Ja to jak najbardziej rozumiem. No, powiedzcie mi tutaj szczerze w komentarzach, czy też utożsamialiście się z problemami osób danych w właśnie tym sezonie. To jest bardzo ciekawy temat, ponieważ no, po to są właśnie tworzone w większości te postacie i zdania mojego nie zmienię. Co do Falco właśnie, nie ukrywam, że uważam, iż ma on tutaj też swoją rację w tym wszystkim, no ponieważ, jak mówiłem, to w jakim stanie była jego rodzina, to jakich on dobrał sobie przyjaciół w cudzysłowie, z kim chciał tak naprawdę utrzymywać relacje i co się nie udało oczywiście. No i koniec końców brak zaufania do ludzi w skali totalnej.
Ale z drugiej strony jest też Arion, który można powiedzieć, że uważał, iż Falco nie mógł dłużej tego kryć, że przecież jak to Zack powiedział, też każdy ma złą stronę swoją i to jest dość ciekawy konflikt do rozważenia, powiem wam. A co wy o tym sądzicie?